Witajcie w drugiej części, w której opowiadam dziś o roślinach, które mnie troszeczkę zasmuciły w tym sezonie letnim. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to Was gorąco zapraszam, a tymczasem do filmu. Jak wspominałam, będą o, będzie o roślinach, które, no wiecie, no mimo że starałam się, a może zbyt mocno się starałam i tu jest problem, dajcie znać, czy Wy też e, mimo wielkich starań rośliny Was zawodzą. E, no i wielkich nadziei w pewnym sensie, no mimo nawet tego pięknego sezonu lotnie, letniego, który dosyć dopisywał, no miejscami był dosyć gorący, ale mimo wszystko, no wiecie, no, no i duża ilość światła i, <laughs> i nasze częste podlewanie i tyle różnych rzeczy, wiecie, i nawożenie i tak dalej. Już Wam pokazuję, o co chodzi. No nie wiem, od której rośliny zacząć. Może zacznę od alokazji Silver Dragon, która rokowała niesamowicie dobrze, a teraz wygląda niesamowicie źle. Jeszcze się zastanawiam, może ją przesadzić, wyciągnąć z ceramisu. Widzę, że tu być może coś nowego będzie wychodzić, być może. Ale ona była tak piękna, bujna, była dosyć małą rośliną, troszeczkę mniejsze listki miała niż te teraz chyba. Mm, kupiłam ją za naprawdę grosze i była piękna, a teraz z dnia na dzień wygląda coraz gorzej. Zgubiła praktycznie wszystkie liście. Niby ma mnóstwo korzeni i to wszystko tutaj dobrze wygląda, to i stoi w witrynce. A patrzcie, jaki efekt. No zasmuciło mnie to bardzo, bo wiecie, dajecie jej warunki witrynkowe, czyli idealne, tak nie jest za ciepło, no za ciepło jest dosyć, tam dwadzieścia sześć siedem stopni nawet dochodzi, ale wilgotność jest siedemdziesiąt procent, więc te zasuszanie liści nie jest z powodu <laughs> braku wilgoci i ma, no nie wiem, wodę z nawozem. Jest tak pielęgnowana, a mimo wszystko wygląda słabo. No, to by była pierwsza roślina. Teraz Wam pokazuję roślinkę, z którą no nie dogaduję się już dłuższy czas. Jest to philodendron melanochrysum. Tak, tak wygląda moje melanochrysum, zakupione z tym liściem. Tu wyszedł kolejny liść, no i ten liść to już wy... O, keramzyt mi wypadł. Zawsze mi coś wypada z doniczki. No ten listek to nie wygląda tragicznie, wygląda jeszcze ok. No może jest mały, ale to wiecie, to pierwszy liść, który u mnie wyszedł, ale już te kolejne to są pokurcze, słuchajcie, i te pokurcze to już wychodzą tutaj drugi raz takie, bo ja już ją tu przycięłam yy, <laughs> właśnie nad tym liściem, tu widzicie, to jest przycięte, wyszedł jej ten liść, potem zaczęły wychodzić takie troszeczkę mniejsze niż te liście, więc stwierdziłam, przytnę ją i dam jej ponownie szansę, może wypuścić coś fajnego. I mimo tego, że stoi w witrynce, że dostaje nawozy, że ma tam wilgotno, warunki bym powiedziała idealne, bo stały dostęp światła, minimum dwanaście godzin naświetlania. No to patrzcie, no to jest jej liść, który właśnie z siebie wykrzesała. Tu widzę, że wychodzi następny.
I no, no nie wiem, co z nią jest nie tak. Dziwnie byłoby jeszcze raz ją ciąć. Myślę, że w najbliższym czasie wyciągnę ją z tego podłoża i dodam jeszcze jej te, które ukorzeniłam. I zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijać. No to muszę przyciąć, uciąć. No jak to wygląda w ogóle? No to wygląda na nic. Nie wiem, dajcie znać. Macie też melanochrysum, też wam sprawia takie kłopoty. Nie, ciężko powiedzieć, w czym jest problem, bo naprawdę ma dobre warunki, miała fajne korzenie. No, teoretycznie nie ma na co narzekać, a mimo wszystko jest jak jest. No, nieciekawie. Następną rośliną, tak sobie z prawej do lewej będziemy przechodzić, jest platycerum, czyli łosierogi. Hmm, mam je już ponad rok. <laughs> One nie wyglądają na najlepiej. Ma teraz cztery liście, już przeniosłam ją do łazienki, bo stwierdziłam, skoro tu na regale nie jest ci dobrze, mimo że nie masz takiego pełnego światła, w ogóle nie masz, ale jest tu dość widno i przyjemnie i nie jest aż tak sucho, bo niektórzy mają po czterdzieści trzydzieści pięć wilgotności w domu, ja mam większą wilgotność, powinno być ci dobrze, a mimo wszystko ty zachowujesz się tak. Gubisz cały czas liście, tu widzę, że wychodzi pomału jej liść płony, tu w ogóle jest taki kawałek, który rósł wcześniej, coś tam wychodziło, ale mm, no, stwierdził, że jednak już nie chce rosnąć i wszystko się tu pogubiło. Widzę, że wychodzi jakiś nowy listek, więc może, może łazienka jej posłuży i będzie jej tam dobrze. Może jak nie będę na nią patrzeć, to będzie jej lepiej. Że jakieś to jest właśnie rozwiązanie. No nie jest z nią najlepiej, ale myślę, że nie tylko u mnie tak czasem jest, że rośliny nie rosną super świetnie. Póki co jest tu jeszcze parę liści, jakaś nadzieja jest. Te liście są całkiem ładne, takie z tym kutnerem, którego nie wolno wycierać, to nie jest żaden kurz, nie dotykamy, nie wycieramy <laughs> najlepiej, a najlepiej jeszcze nie patrzmy na nią, może się nie będzie tak zawstydzać i nie będzie gubić liści. Więc jakieś liście tu nowe się pojawiają, być może wyjdzie jeszcze jeden, może jej łazienka akurat posłuży i będzie tylko lepiej. Mm, dobra. No i kolejną rośliną taką, która również mnie zawiodła, a kupiłam ją całkiem niedawno, chyba w dosyć fajnej cenie, bo po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w Aldi, oto z tą tutaj doniczką. Ja ją przesadziłam, więc też nie może narzekać, że podłoże jej nie pasuje. Znalazłam na niej raz czy dwa wciornastki, więc przeszła oprysk. Zanim w ogóle wylądowała w sypialni, to zaliczyła ten oprysk. Potem się okazało, że jakieś dorosłe wciornastki po niej chodziły, więc również ponownie zaliczyła oprysk. No i nie ma tych wciornastków, a mimo wszystko te liście nie są za ciekawe. Zarzuca co chwilę jakieś. Jak kupiłam ją i była piękna, taka ładna, gęsta, no to teraz no zarzuca tu parę liści. Nie wygląda ona jeszcze tragicznie, ale ona jest na tym etapie, gdzie jest tylko coraz gorzej zamiast coraz lepiej. Więc Ja myślę, że za jakiś czas chyba będę się z nią żegnać, bo ja tu, no nie wiem, no mam takie odczucie, że ona nie chce ze mną być, że jest nieszczęśliwa, a ogólnie rzecz biorąc liście difenbachii są trujące dosyć, więc jeśli je dotykacie, to najlepiej potem umyć ręce, a ja ją sobie tak macam i macam. No dobra, ale pomijając to, no, no nie idzie z... No. Ja i ona niezbyt się dogadujemy i to już jest w sumie druga difenbachia, z którą się nie najlepiej dogaduję. Miałam, mam również reflektor małą, nie przyniosłam jej tutaj dzisiaj, chociaż też mogłabym to zrobić, bo z nią też nie było najlepiej. Reflektor straciła swoje te piękne, jasno-zielone wybarwienia i jest teraz całkiem, całkowicie zielona i ma totalnie malutkie listki. No ale żyje, słuchajcie. Ta też żyje, niby żyje, niby jest okej, ale ja nie jestem zbytnio z niej zadowolona i mimo tego, że mamy piękną, super pogodę, no to nie idzie nam zbyt najlepiej. No, no ja myślę, że ona sezonu zimowego nie przeżyje. Takie mam odczucia, że ta tendencja idzie w dół, że te liście wyglądają takie jakieś podsuszane, wyglądają coraz gorzej i jest z nią jej ze mną źle. O. Ale i tak ją tu postawię. A taka piękna była. No mimo wszystko coś się dzieje i nie wygląda to dobrze. No dobra, kolejną rośliną, bo to jest taki powiedzmy lekko żal film. No nie no, chciałam się podzielić z tym, że nie, nie wszystkie rośliny u mnie rosną dobrze, czasem bywa gorzej, czasem lepiej. Kolejną rośliną, która dzieli los melanochrysum, jest również philodendron i patrzcie, czy nie widzicie jakichś punktów wspólnych? <laughs> Czy to nie wygląda podobnie? Ta stoi w witrynce, ta nie stoi w witrynce, choć długi czas stała w witrynce, ale nie chciała tam wypuszczać liści, więc wsadziłam już ją do ziemi, bo się fajnie ukorzeniła, a mimo wszystko, patrzcie, liście są jakieś karłowate, poskręcane, e, tak jakby lekko choroba grzybowa ją dotyka, ale też niekoniecznie, bo ten liść już jest taki całkiem, no nie wiem, nie wiem, no, no, no nie idzie nam razem. Jest jeszcze jedna opcja, że ja po prostu ją utnę i będę czekać jak, na jakieś normalne liście, bo no, to, no to wygląda nieciekawie. Patrzcie, z takimi liśćmi ją dostałam. Raz, dwa, trzy piękne liście, a wypuszcza u mnie totalnie śmieszne, pokraczne cudeństwa, nie wiem jak to nazwać, no masakra. O ile ten liść jeszcze, ale patrzcie jaki pierw międzyweź wypuściła, żeby wypuścić to, no długie to, długie to, nie powiem, że nie. No nie jestem z niej zadowolona, to jest jedy-, jestem z niej zadowolona. Jedyna opcja jaka jest, to właśnie ją przyciąć i chyba ją ciachnę nawet dzisiaj, bo to wygląda śmiesznie, brzydko, pokracznie. Również obciąć ją w tym pędzie, bo ten pęd wygląda bardzo podobnie. Tu widzę, że jakiś nowy liść próbuje wyjść, ale, o, ale już się zasuszył w środku, więc ja ją chyba przytnę i będę próbowała od początku, bo urody jej nie można odmówić. Te liście są bardzo ładne, z takim mm, srebrnym wzorkiem. No jest naprawdę ciekawa, a mimo wszystko tak kiepsko jej ze mną. Nie wiem, no nie chce ze mną być chyba. Nie jest zbyt szczęśliwa.
Kolejną <laughs> rośliną, która rosła fantastycznie, naprawdę kupiłam ją w mini doniczce i była piękna, urocza, jest to tutaj aglaonema. Chyba to jest odmiana Pink Star albo Red Zircon, nie pamiętam, więc nie będę kłamać. Musiałam ją na nowo ukorzenić, więc ukorzeniła się, stoi w ceramisie. Mm, no i <laughs> miała więcej liści, te liście były też większe, a teraz zostały jej takie dwa, nie widzę, żeby tu coś nowego chciało wyjść. Do tego ten ma jakąś taką przesuszeniową plamkę. Postawiłam już nawet ją w jaśniejsze miejsce, gdzie po południu ma, pod wieczór ma troszeczkę słońca, ale nie takiego palącego, a mimo wszystko dalej nic się nie dzieje i nie wygląda to za dobrze. No, bardzo lubię aglaonemy, mam jeszcze jedną, która jest większym egzemplarzem i radzi sobie bardzo fajnie. Też ostatnio zmieniła stanowisko. Jeśli nie widzieliście długiego przeglądu, to właśnie tam pokazuję, jak ona wygląda i właśnie w którym miejscu stoi. I od długiego przeglądu również pokazywałam tą rośliną i za, tą roślinę chyba i za wiele się nie zmieniło w tym temacie. Wciąż stoi z tymi dwoma listkami. Ja się jeszcze nie poddaję, bo ja... Ja pałam wielką miłością do tej rośliny, ona jest bardzo ładna, co prawda teraz nie wygląda aż tak ładnie, ale coś ma w sobie takiego, że ciężko byłoby mi się z nią rozstać i póki ma te dwa liście i jeszcze tam jest jakaś chęć życia, to jeszcze ze mną na pewno zostanie. Więc ja tak szybko się też nie poddaję. Um, kolejną rośliną, z którą naprawdę, no, no to nie jest, to nie jest <laughs> łatwe życie, jest ta Maranta Lemon Lime. Ja mam Marantę Tricolor. Mam marantę kerszowaną, którą właśnie pokazywałam Wam w poprzednim filmie i która sobie rośnie bardzo fajnie. A ta Lemon Lime to jest po prostu taka drama queen. Ona ma takie problemy, to już kupiłam ją z trzema liśćmi. Z troszeczkę większymi niż te. No i ona jakby jest cały czas na etapie tych trzech liści. Ukorzeniłam ją ponownie, bo co chwilę jakiś jej żółk i wyglądał nieatrakcyjnie. Więc miałam już ją przesadzać do troszeczkę większej doniczki, czy zmienić jej doniczkę na mniejszą, bo stwierdziłam, że może te żółte liście są z tego powodu właśnie, że ona ma zbyt wielką doniczkę, więc przesadziłam, chciałam ją przesadzić, ale stwierdziłam, że nie, no to jest tak tragicznie, to wszystko wygląda, że jednak zmienię ją doniczkę, będzie stała w mniejszej. Potem się okazało, że okej, dobra, nie będę jej zmieniać doniczki, po prostu utnę to wszystko, co się da i tam praktycznie tak jakby świeżą roślinę z nowymi takimi ładnymi przyrostami ukorzenię sobie ją ponownie i zostały mi ten pędzik i ten pędzik. No i dosyć długo mi się ukorzeniała, bo chyba stała dwa miesiące i właśnie całkiem niedawno wsadziłam ją do ziemi i teraz liczę na to, że już <laughs> będzie tylko lepiej, ale ogólnie to ja mam takie z nią przeboje, naprawdę jest praktycznie cały czas na etapie paru liści. Mam ją rok czasu, chyba mniej więcej w tym samym czasie ją kupiłam co syngonia. Syngonia wybujały, są piękne, duże, a ta tak o, marudzi i marudzi, a cały czas stała w witrynce, więc też nie powinna. Tam jest piękna wilgotność, tam jest światło, tam ma wszystko, co jej trzeba.
Dostaje nawóz, nie jest przelewana, jest porządnie, jest podlewana na tyle, ile jej trzeba, mimo wszystko cały czas marudziła, więc teraz stoi w ziemi. Stwierdziłam, że jak chcesz żyć, to będziesz żyła w ziemi. To jest ziemia z perlitem, chyba zwykła ziemia z perlitem i odrobiną kokosu. I zostawiłam ją teraz, będzie rosła sobie tu w tym pokoju. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Jak sobie nie poradzi, no to nie wiem. Najwyżej on, te ceny już tej maran poszły tak ostro w dół, że za pięćdziesiąt złotych można mieć fajną sadzonkę, chyba troszeczkę nawet większą od tej. Więc kto wie, kto wie, jak ona sobie już nie poradzi, nie wiem, no będziemy dalej cudować, kombinować, to ja już się poddaję, bo już była ukorzeniona naprawdę. Wiele nerwów i wysiłku mnie kosztowała. No może nerwów nie, no bo to zawsze jakaś przygoda, tak, ale no nie radzi sobie. Nie wiem, czy to kwestia tej sadzonki, którą kupiłam. Nie mam pojęcia. No i przechodzimy do ostatniej rośliny. Mam nadzieję, że Was nie zanudzam. I to jest tak piękna roślina. Tak piękna roślina, a tak denerwująca. Patrzcie, to jest Alocasia Hello Beauty i ona u mnie wygląda tak. Dostałam ją z takimi pięknymi, nawet troszeczkę większymi liśćmi niż teraz i ona ma tendencję do łapania przędziorka. W sumie to też nie wiadomo, czy to jest alokazja, kolokazja czy kaladium, ale ja już będę ją nazywać alokazją Hello Beauty, pod tą nazwą ją dostałam, więc tak będę ją traktować. Te listki są jakieś ciemniejsze, ma tendencję do łapania przędziora. Akurat teraz przędziorka nie ma, pozbyłam się go jak z większości moich roślin, gdzieś jakieś niedobitki chodziły, więc zamówiłam sobie dobroczynne roztocza i myślę, że one się już rozprawią z tą resztką właśnie tych nieproszonych gości, ale mimo wszystko tak piękna roślina, a tak marudna i ciężko jej dogodzić, cały czas jakby chciała, a nie mogła, rośnie. Na pewno jej nie wyrzucę, no bo wiecie, to jest prezent, <laughs> prezentów się nie wyrzuca, ale no nie wiem, no nie wiem. Ja jeszcze nawet jej nie przesadziłam, bo ona była w naprawdę fajnym podłożu, takim sklepowym, ale i z perlitem. Nie była to taka mieszanka, jak zazwyczaj możemy spotkać, czyli ten kokos. A chyba najgorsza mieszanka, jaka może być, w której rosną rośliny, to jest taki rulon kokosowy. Tak, udało mi się ostatnio właśnie taką spotkać przy um, hoi chyba, jak przesadzałam, to była w takim totalnym, dziwnym rulonie kokosowym. No ale roślina dała sobie radę, tylko wysupłać te korzenie z tego to jest masakra. Więc podłoże ma ok, wszystko powinno być dobrze, a mimo wszystko nie chce fajnie rosnąć. Myślę, że w przyszłym roku posadzę ją sobie z tymi tutaj kaladiami, bo jak wiecie, kaladia na zimę idą spać, czyli usypiamy je, chociaż te fajnie się rozbujały i ostatnio też miałam z nimi dosyć dużo przygód, bo nie chciały mi rosnąć. I teraz troszeczkę odbijają, mimo że prawie wrzesień już, znaczy w sumie już wrzesień jest, więc jeszcze teraz odbijają, fajnie rosną i myślę, że za, w przyszłym roku połączę je razem, bo spójrzcie na te liście, one są dosyć do siebie podobne i to może być jakiś rodzaj kaladii. Przypomina nawet ten Frosch in Blender, chyba tak się nazywa ta odmiana.
I być może będą rosły razem w przyszłym roku. Być może nawet kaladia w przyszłym roku wylądują na balkonie i tam będą cieszyć moje oko. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Ja liczę na to, że u Was wszystkie rośliny rosną dobrze i ze wszystkimi się dogadujecie, że tylko ja mam takie problemy. No nie wyglądają teoretycznie źle, ale też nie są jakieś spektakularnie dobrze. Na przykład to tutaj, no to no, o co chodzi w ogóle? Więc podzieliłam się tymi roślinami właśnie, które liczyłam na to, że właśnie przez sezon letni troszeczkę się podbudują, że będą wyglądać lepiej. No ale niestety wciąż nie dają rady i trzeba pomyśleć, co dalej z nimi zrobić. Więc dajcie znać, czy u Was również pojawiają się takie roślinki, z którymi sobie niezbyt radzicie. Więc ja już będę się z Wami żegnać i do następnego filmu. Pa!